Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z modlitwą, która doda Ci nadziei i zbliży do Pana Boga. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Niech Twoja dusza przylgnie do miłosiernego serca Chrystusa. Niech Twój umysł i Twoje serce poczują Bożą bliskość, Bożą miłość otaczającą Cię z każdej strony. W Bożych objęciach jesteś niczym w najlepszym schronieniu. Nic złego nie może Cię tu spotkać. Poświęć parę chwil w ciszy, by w spokoju oddać się kontemplacji, adoracji Pana Boga. Pan Jezus powiedział: Przypatrzcie się liliom, jak rosną, nie pracują i nie przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc ziele na polu, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, o ileż bardziej was, małej wiary. Życie współczesnego człowieka bywa naznaczone przez stres. Atakujące nas ze wszystkich stron informacje wprowadzają chaos w naszych myślach i sercu. Wprowadzają lęk i niepokój. Pan Jezus powiedział jednak, że nie musisz tak bardzo się martwić.
Piękny kwiat rośnie, nie porównując się z innymi kwiatami. Po prostu kwitnie, czyni to, do czego stworzył go Bóg. Ty jesteś ważniejszy i piękniejszy od każdego kwiatu. Nie musisz pędzić za tym, co proponuje ci świat. Nieustannie porównywać się do innych lub do obrazków, które proponują ci media. Pan Bóg się nie myli. Pan Bóg stworzył cię jako swoje dziecko, pełne dobra, obdarzone darami Ducha Świętego. Nie musisz zamykać się w swojej skorupie. Nie musisz i nie powinieneś myśleć, że czegoś ci brakuje. Masz wiarę, więc masz wszystko. Zwróć się teraz do Pana Boga. Poproś Go, by wlał w twoje serce otuchę. Dodał ci pewności siebie, wtedy, gdy będziesz tego potrzebować. Poproś, by trzymał cię za rękę w każdej trudnej sytuacji. Poproś, by dobre anioły prowadziły cię w życiu, by pomogły zwalczyć ci niepotrzebny lęk i nauczyły cię żyć z radością w sercu. Wierz w Pana Boga. Wierz w swoje własne możliwości, którymi obdarował cię Stwórca. Jedyne ograniczenia to te, które sam przed sobą stawiasz, słuchając głosu szatana. Pan stworzył cię do wielkich, pięknych rzeczy. Z Nim osiągniesz każdy cel.
Niech Pan Bóg błogosławi Cię każdego dnia. Niech pomaga Ci uwierzyć w siebie, pokonywać swój strach i żyć z chrześcijańską nadzieją w sercu. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.